Partnerami konkursu są Ogródek Majsterkowicza, Działkowiec T V, Kanał w Egzotycznym Ogrodzie. Kanały te możecie znaleźć w poleconych kanałach. Witam Was bardzo serdecznie. Stało się. Jest nas pięćset. To znaczy Was jest pięćset, ja jestem jeden, ale generalnie osiągnęliśmy to. pięćset subskrypcji. Za co chciałem Wam serdecznie, moim subskrybentom, podziękować. W każdym bądź razie zorganizujemy sobie konkurs, ale o konkursie za chwilkę. pięćset subskrypcji w dziesięć miesięcy, czy to jest dużo, czy mało, ciężko mi powiedzieć. Mój znajomy Bartek Dziedzic osiągnął sto subskrypcji w przeciągu roku. Także wydaje mi się, że jest to dobry wynik, chociaż znam kanały, które rozwijają się szybciej. Kanał kanałowi nierówny, niektóre osoby mają większą charyzmę, lepiej się wysławiają, są chętniej słuchane przez inne osoby, także to wszystko ma wpływ na to, czy oglądalność jakiegoś kanału jest duża, czy też niekoniecznie, nie? Ja też pracuję nad tym, żeby ta jakość się polepszała, żeby inwestuję w jakiś sprzęt do lepszego filmowania. Na początku jak wystartowałem, no to po, po prostu z dźwiękiem czasami to była tragedia. No ja się starałem, ale to bywały takie momenty, że <laughs> kilka razy po prostu nie nagrałem. To znaczy nagrałem film, ale okazało się, że, że film był bez dźwięku. No i to tak się zdarzyło nie raz i nie dwa i nie trzy. Jak również były takie momenty, że jak niektórzy zapewne zauważyli, robię napisy do moich filmów. W Polsce niesłyszących jest podobno jakieś pięćset tysięcy do dziewięćset tysięcy ludzi, także robię napisy do filmów, dzięki temu osoby niesłyszące mogą je również oglądać, a dzięki temu również z narzędziami YouTube można moje filmy w prosty sposób tłumaczyć na inne języki. Także na ten czas mam tych języków w moich filmach około czternastu, także że myślę, że to jest fajna sprawa. Co prawda kwestia jest tego typu, że jak dla mnie zrobienie napisów do dziesięciominutowego filmu to jakieś dwie trzy godziny pracy, jednakże staram się to robić na bieżąco. Raz była taka sytuacja, że gdy zrobiłem dosyć dużą ilość filmów w krótkim czasie, nazbierało mi się chyba zaległości około dwudziestu filmów, no to wam powiem, że do zapłakania <laughs> jeden krok robić napisy właśnie do takiej ilości filmów, nie? Także Na ten czas, a mam jeden zaległy, na ten czas w każdym bądź razie staram się to robić mniej więcej na bieżąco. I teraz, jak niektórzy się pewnie zorientowali, z reguły w konkursach, no może nie tyle w konkursach, co w losowaniu nagród dla moich subskrybentów, hasło, które trzeba wpisać, z reguły jest motywem przewodnim do następnego losowania, które odbędzie się w przyszłości. Jeżeli ktoś brał udział w losowaniu na sto subskrypcji, to na pewno zauważył, że hasło było pięćset. No i właśnie ten dzień nadszedł, jest nas pięćset. Jeszcze jedna kwestia, od jakiegoś czasu w moich filmach pojawiają się easter eggi, czyli jakby to przetłumaczyć na polski, świąteczne jajka, <laughs> jajka niespodzianki. Także wydawało mi się, że znaczna liczba osób nie ogląda filmów do końca. A po jednym filmie, po komentarzach okazało się, że jednak są osoby, które oglądają te filmy do samego końca, nawet poza napisami. No tak, nie wszyscy wiedzą, że, że czasami są jakieś wstawki filmowe po napisach. Dlaczego to robię? Może się okazać, że będę organizował tak zwane szybkie konkursy i na przykład taka wstawka może być pytanie dotyczące wstawki z jakiegoś filmu, konkursowe, takie na szybko. No osoba, która odpowie najszybciej, wygra w tym momencie nagrodę. Także ja mówiłem, że, że bądźcie czujni, że będzie się dużo działo na moim kanale, i, a z reguły, ja nie wiem, czy zauważyliście, jak coś mówię, to tak się dzieje. Także możecie się spodziewać. Przyszłość kanału. Co będzie się w przyszłości pojawiać na kanale? Na pewno jakieś rzeczy z majsterkowania. A moje najpopularniejsze filmy to są właśnie filmy z majsterkowania, jak, jak powstawała szklarnia. Na pewno będą jakieś moje przygody z roślinami, gdzie, jak widzicie, tych roślin mi coraz bardziej przybywa. Ten, te osoby, które śledzą kanał od początku, to zapewne zauważają, że powierzchnia tej szklarni starczyła mi na jeden sezon, nie? Tak po prawdzie. Także nie wiem, czy w przyszłości pojawi się druga szklarnia, czy, czy wymyślę coś innego. W każdym bądź razie namawiam małżonkę, ona to tak niechętnie raczej, ale to jest kwestia dys- dyskusyjna, to jeszcze wszystko wyjdzie w praniu. Na pewno jak to się uspokoi kwestię właśnie wiecie z czym i ja będę miał trochę więcej czasu, będę chciał wam pokazać jakieś miejsca tutaj we Francji, do których się udam, porobię jakieś filmy, materiały, i które wydaje mi się mogą mi wam się spodobać lub nie. Następna rzecz. Na pewno nie będę się specjalizował jak niektóre kanały YouTube że tylko jedna rzecz i z tego robią filmy, bo ja chcę pokazywać po prostu to, na co mam ochotę, a nie, że, że YouTube będzie mi obcinał zasięgi, bo ponieważ na przykład filmy nie są z danej dziedziny. Także będę kręcił, co uważam za stosowne, a najwyżej po prostu filmy będą miały mniejszą oglądalność, ale mam grono subskrybentów, no to myślę, że, że im się to spodoba. Następna rzecz to doświadczenie, nie? Z filmowaniem, z dźwiękiem i tak dalej. Na, na pewno myślę, że jeżeli ktoś oglądał moje filmy od początku, to jest jakiś właśnie postęp, że, że te filmy są lepiej filmowane, może lepszy dźwięk jest, dobór kolorystyczny jest ładniejszy, no, dekoracja, <laughs> która teraz wyjechała, także myślę, że, że będzie tylko lepiej w kwestiach technicznych. Czasami jest to trudne, wam powiem, z tego względu, bo jeżeli na przykład majsterkujesz i filmujesz, to z reguły taka praca się wydłuża dwu-, trzykrotnie, bo trzeba przestawiać kamerę, ustawiać kamerę, włączyć, pilnować, czy mikrofon działa, czy, czy, czy jest to dobrze ustawione, czy, czy wiatr tego nie <laughs> przewróci, czy małżonka tego nie przewróciła. Także dużo jest motywów z filmowaniem, a tym bardziej jak ekipa <laughs> filmowa jednoosobowa, czyli ja. Także myślę, że będzie tylko lepiej. Mikrofonów to już mam chyba cztery sztuki. <laughs> Także normalnie przechodzę, można powiedzieć, na poziom ekspercki. Także dzisiejsze hasło, jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu nagrody, to jest sześćset. Bo dlaczego by nie? A ja teraz oddaję głos Piotrowi.
Cześć, witajcie. Jestem Piotr z kanału Kanna w Egzotycznym Ogrodzie. Chciałem Wam zaprezentować nagrodę, którą ufundował kolega z kanału Zedomirzak. Jest to kanna.
A, jeszcze jedna ważna rzecz. Zasady tego konkursu. Jak zwykle osoby, które mogą brać udział w konkursie, to są osoby z, z Europy, z Unii Europejskiej. Generalnie, jeżeli wygra osoba z Polski, to Piotr prześle y, nagrodę. Jeżeli wygra osoba spoza granic Polski, to wtedy ja będę się z tą osobą konsultował i też jej wyślę jakąś kanę. Co jeszcze? Trzeba napisać sześćset. Losowanie odbędzie się w przyszłą niedzielę, nie, nie w tą teraz, tylko w następną. I losowanie odbędzie się programem Comment Picker i przy pomocy tego programu po prostu los zadecyduje, która osoba wygrała. Bo to jest po prostu najprostsze i wydaje mi się, że też sprawiedliwe. Program losuje spośród jakiejś ilości osób i nie ma opcji, że to losowanie jest po prostu ustawione. No i to by było na tyle. Ja Wam życzę miłego weekendu. Normalnie cieknie ze mnie. <laughs> I do zobaczenia w następnym filmie.
Słuchajcie, nie mówcie nikomu, że u mnie na kanale będą konkursy. Sami wiecie, więcej osób, mniejsza szansa na wygraną.